Cześć, nazywam się Michał Gronowski i jestem autorem bloga Pan Grono. W tym odcinku będę mówił o cygarach, o tym wszystkim, co początkujący aficionado, czyli miłośnicy cygar, powinni wiedzieć. Słowo cygaro prawdopodobnie pochodzi z języka Majów, od słowa cigar, co oznacza po prostu palenie tytoniu. Tytoń pochodzi z Ameryki i do czasu wielkich odkryć geograficznych nie był znany. Podobnie zresztą jak ziemniaki, a dzisiaj już raczej nie wyobrażamy sobie codziennego obiadu w Polsce właśnie bez ziemniaków. Hiszpańscy zwiadowcy wysłani w głąb Kuby zauważyli, że miejscowi palą jakieś drewniane rurki. Strasznie się z nich kopciło, a to dlatego, że prócz tytoniu palili oni tam również wszelkiego rodzaju zioła. Kronikarz podboju Ameryki wspomina o Hiszpanach, którzy po takich wyprawach do Ameryki nie mogli przestać palić tytoń. I można już właśnie wtedy było zauważyć, że palenie tytoniu jest po prostu uzależniające. Mimo tej przestrogi palenie tytoniu, palenie cygar stało się tak popularne, że już na początku XVIII wieku w Hiszpanii w mieście Sewilla produkowano pierwsze europejskie cygara, ale z tytoniu pochodzącego właśnie z Kuby. Z czasem manufaktury cygar rozwinęły się również na północ od Pirenejów, we Francji i w Niemczech. Na początku XIX wieku żołnierze brytyjscy z Półwyspu Iberyjskiego, wracając z walk, również przywieźli zwyczaj palenia tytoniu na wyspy. W efekcie w 1820 roku nawet w Anglii produkowano własne cygara. Ale prawdziwej rewolucji dokonało zezwolenie króla Hiszpanii na produkowanie cygar nie tylko w Hiszpanii z tytoniu kubańskiego, ale bezpośrednio na Kubie, która była wtedy kolonią hiszpańską. I oczywiście co roku król Hiszpanii dostawał paczuszkę specjalnie dla niego ręcznie wykonanych, uważanych za jedne z najlepszych na świecie cygar. Tak zaczyna się historia ulubionej używki Johna F. Kennedy'ego i Winstona Churchilla. A cygaro to po prostu zwinięte liście tytoniu przeznaczone do palenia. Budowa cygara to mamy cały korpus cygara, czyli tą w zasadzie największą jego część, stopkę, którą właśnie podpalamy Główkę, na której mamy w cygarach wykonanych ręcznie, tak zwanych hacho a mano, kapturek, który nie pozwala rozwinąć się główce. Mamy również pierścień, który oczywiście jest logiem producenta, mówi skąd pochodzi tytoń, skąd pochodzi liść okrywkowy, oczywiście również zdobi cygaro, a kiedyś chwytając za pierścień można było uniknąć tego, że białe rękawiczki, w których paliło się cygara, nie zostały ubrudzone przez liście tytoniu. Oczywiście nie były ubrudzone na brązowo, a takie białe rękawiczki właśnie mężczyźni specjalnie zakładali do palenia tytoniu, żeby później je zdjąć i żeby nie być przesiąkniętym dymem tytoniowym. Również do tego zakładali specjalne marynarki smokingowe. Smokingowe, czyli od słowa smoking, smoking jacket, a dzisiaj jest to element stroju wieczorowego. Wspominając o cygarach wykonanych ręcznie, warto wspomnieć również o tych wykonanych maszynowo, które po prostu wykonywane są z większych liści tytoniu i są docinane. I w nich nie występuje właśnie taki kapturek, po prostu one są cięte i nie trzeba już cygara otwierać. Jest po prostu tutaj wykonany już od razu otwór. One są uznawane za mniej takie prestiżowe, mniej smaczne przez niektórych, ale oczywiście dużo tańsze i również zasługują na uwagę. Teraz przejdźmy do budowy wewnętrznej cygara. Cygaro jest wykonane w ten sposób, że mamy wkładkę, jest to filler, czyli te w zasadzie liście tytoniu tak zwinięte dosyć sztywno, ale nie na tyle ciasno, żeby powietrze nie mogło przez nie przechodzić, bo inaczej nie moglibyśmy cygara palić. No i oczywiście ta wkładka, ten filler, on wpływa najbardziej na smak cygara. Później mamy liść zwijacz, binder. Są to dosyć elastyczne, mocne liście tytoniu, które trzymają wkład w jednym miejscu, bo sam liść okrywkowy, który jest na wierzchu, wrapper tak zwany, on nie utrzymałby w jednym miejscu, w jednej formie tych liści, które są w środku. Dlatego właśnie potrzebny jest ten zwijacz. A jak już wspomniałem o liściu okrywkowym, który jest na zewnątrz, jest to po prostu liść, który nadaje wyglądu cygarom. Jest to najładniejszy liść specjalnie wyselekcjonowany wśród innych liści tytoniu, żeby po prostu cygaro ładnie się prezentowało. On wpływa w jakichś 10% na smak cygara. I jeśli wybieramy cygara, na przykład to cygaro jest dosyć ciemne, Maduro, Ono można powiedzieć, że od razu powinno być w 90% dosyć mocne. Więc jeśli dokonujecie wyboru cygar na przykład na półce, to jeśli patrzycie na jaśniejsze cygara, to one prawdopodobnie będą bardziej delikatne, takie wysublimowane w smaku, a takie cygara jak na przykład to dominikańskie Cusano Maduro może być mocniejsze. Oczywiście nie sprawdza się to w 100%, ale można zakładać, że dla początkującego aficionado jest to jakiś wyznacznik mocy cygara. Zobaczmy na przykład to cygaro jest bardziej takie brązowe, to można powiedzieć, że jest w kolorze kawy z mlekiem i można zakładać w 90 około procentach, że to cygaro będzie nieco słabsze niż to ciemniejsze. Jak również zauważyliście, cygara mają różne grubości i formaty. Jeśli chodzi o takie długie cygara, one akurat nazywane są Churchill, bo Winston Churchill uwielbiał cygara i uwielbiał je palić długo. Takie cygaro pali się nawet do 1,5 godziny. No i właśnie, dłuższe cygara palą się dłużej, krótsze cygara są na mniejsze posiedzenia w paleniu cygar. I to nie tylko długość cygara nie tylko wpływa na długość palenia, ale również wpływa na smak, bo cygaro im dłuższe, tym prawdopodobnie będzie częściej podczas palenia zmieniało swój smak. Nie wiadomo za bardzo, co na to wpływa. Prawdopodobnie w liście tytoniu, które używane są do palenia cygar, do produkcji cygar. W przypadku takich cygar, które mają zmienną średnicę, na przykład torpedo, na początku są cienkie, później są grubsze, może wpływać również grubość cygara, ale do tego przejdźmy za chwilę. Oczywiście również przemiany chemiczne, które następują podczas dłuższego palenia cygara, również wpływają na jego smak. Dlatego jeśli chcecie mieć cygara, które zmieniają dosyć często podczas palenia smak, to cygara dłuższe prawdopodobnie będą miały tę cechę. Cygara krótsze mogą palić się raczej tym samym smakiem, smakować tak samo, ale nie jest to jakby w 100% pewne, bo niektóre dłuższe cygara tak zwane są również nudne, palą się po prostu tak samo, nie zmieniają swojego smaku, a niektóre nawet nieco krótsze cygara mogą zmieniać się wraz z czasem palenia. A jeśli chodzi o grubość, to zauważmy, tu mamy dosyć takie standardowe cygaro, tu mamy nieco grubsze cygaro, akurat to nazywa się Magnum 54. No i takie cygaro, które jest cieńsze, są jeszcze cieńsze cygara od tego, one palą się mocniej, po prostu ten ogień jest bardziej skondensowany i takie cygaro może być dużo mocniejsze, bardziej intensywne w smaku.
A takie grube cygara, które palą się delikatniej, gdzie ten płomień raczej nie jest tak bardzo silnie skoncentrowany, tylko rozkłada się na średnicę tego cygara, to cygaro może palić się nieco delikatniej, dawać taki wysublimowany, delikatny smak i może bardziej pasować właśnie osobom, które są początkujące w paleniu cygar. A dla takich osób, które lubią mocny smak, to takie cieńsze cygara, bardziej zbite, one palą się mocniej i dają bardziej intensywny smak i oczywiście również bardziej intensywny, mocniejszy kop nikotynowy. Na rynku większość cygar jest okrągła, ale mamy również cygara, akurat ja nie mam ich w swoich kolekcji, które są trójkątne lub prostokątne. A dzieje się to przez to, że cygara, które do sklepu przybywają w specjalnych takich cedrowych pudełkach, boksach, one są tak silnie tam ubite w tych pudełeczkach, że kształt z okrągłego zmienia się na kwadratowy czy trójkątny, już w zależności od tego, jak po prostu układane są w specjalnych rządkach. Są to dosyć rzadkie cygara, niektórzy je lubią, inni nie. Ja bym proponował spróbować i samemu się przekonać. A jeśli chodzi o palenie cygara, to na samym początku cygaro, które jest ręcznie wykonane, trzeba otworzyć, czyli zdjąć ten kapturek, w jakiś sposób go po prostu odciąć. A jak można to robić? Można to robić na wiele sposobów. W zasadzie najprostszym sposobem i takim używanym najczęściej przez aficionado w domu są nożyczki do obcinania cygar. Nożyczki, jak widać, mają takie półokrągłe ostrza i po prostu chwytamy cygaro na jego końcu i ucinamy je jednym takim szybkim ruchem i w zależności od tego, jaki otwór chcemy mieć w cygarze, to tak głęboko te nożyczki umiejscawiamy. Jednak moim zdaniem lepiej jest zrobić na samym początku nieco mniejszy otwór niż od razu za duży. Przede wszystkim cygara nie ucinamy w ten sposób, że praktycznie centymetr cygara odcinamy. Niektórzy tak uważają. Po prostu trzeba zrobić taki otwór, żeby ciąg powietrza można było, żeby po prostu można było cygaro podpalić i pociągnąć powietrze, zaciągnąć się tym dymem. I w zależności od tego, czy chcemy tego dymu więcej mieć, to robimy większy otwór, a jeśli chcemy mieć bardziej delikatny otwór, mniej tego dymu za każdym pociągnięciem cygara dostarczać, to robimy mniejszy otwór. Nożyczki dla początkujących są najlepsze, po prostu są najwygodniejsze. Chwytamy, odcinamy kawałek, w zasadzie tylko tyle, ile potrzebujemy. Jeśli otwór będzie zbyt mały, możemy po prostu obciąć cygaro jeszcze nieco bardziej.
Innym takim popularnym, chyba najpopularniejszym i najbardziej znanym sposobem obcinania cygara jest używanie tak zwanej gilotyny. Również tutaj mamy dwa ostrza, które są takie same w zasadzie jak w nożyczkach, półkoliste. Mamy otwór, tutaj wsadzamy cygaro i je obcinamy. I moim takim najlepszym sposobem na sam początek jest tak ucinać cygaro, że kładziemy tą gilotynkę na stole, wsadzamy tu cygaro, ono wchodzi w zasadzie tylko na 1 mm i obcinamy cygaro. I w ten sposób cygaro mamy obcięte, nie za bardzo, nie za mało, akurat tak w sam raz. Jest to bardzo dobry sposób dla początkujących, nie musimy trzymać, tutaj ręka może nam się omsknąć, cygaro jest otwarte i możemy rozpoczynać jego palenie. Innym sposobem jest używanie takiej gilotynki, która cygaro otwiera w kształcie litery V. Mamy tutaj specjalne ostrze właśnie w kształcie litery V. Wkładamy tutaj cygaro. Tutaj tak jakby jest wyżłobienie takie półkoliste, dlatego bardzo łatwo cygaro wchodzi. Ucinamy cygaro i mamy takie wyżłobienie w kształcie właśnie litery V i są zwolennicy tego czy innego otwierania cygara. Jeszcze o tym, jaki jest rodzaj, za chwilę powiem, ale w zasadzie to, jak Ty lubisz otwierać cygaro, to jest Twoja indywidualna sprawa. Jest jeszcze jedna metoda, tak zwany puncher. Ja akurat mam zapalniczkę z takim puncherem. Jest to takie kółko, które jest zaostrzone na końcu i bierzemy po prostu cygaro. Jeśli na przykład mamy takie większe cygaro, to powinno elegancko wyjść. Wkładamy tutaj puncher dosyć mocno, wyjmujemy i mamy idealne kółeczko. I w zasadzie w tym przypadku najłatwiej uzyskać powtarzalność, bo zawsze będziemy mieli takie same kółeczko. Przy większych cygarach może nie jest to najlepsze, wtedy lepiej użyć na przykład wikata i na przykład takiego wikata można wtedy użyć, że zamiast jednego takiego wyżłobienia można zrobić dwa w postaci takiego krzyża. I tak naprawdę musicie testować, czy Wam to pasuje. W moim przypadku ja po prostu najczęściej mam przy sobie zapalniczkę i z puncherem przy sobie i to jest po prostu bardzo, bardzo wygodne. Nie muszę nosić ze sobą gilotynki, którą na przykład w samolocie mogliby mi zabrać, bo by stwierdzili, że mogę komuś tym krzywdę zrobić. Taki puncher jest dosyć bezpieczny. Po prostu próbujcie, zobaczcie. Cygaro nieco inaczej się pali, może mieć nieco inny smak.
jeśli inaczej będziecie je otwierać. A teraz przejdźmy do tego, jak cygaro odpalać. I do tego możemy używać specjalnych zapałek, które są nieco dłuższe. A dlaczego te zapałki są dłuższe? Po prostu dlatego, że na początku jak zapalamy cygaro, musimy wypalić całą siarkę, bo inaczej, tak jak pewnie niektórzy już zauważyli, że jak zapalamy papierosy od zapałek, to one trochę śmierdzą jakby tymi zapałkami, tą siarką. Dlatego najpierw wypalamy całą siarkę, czekamy, no i cygara nie odpalamy w ogniu, nie możemy cygara tak zanurzyć po prostu w ogniu. Zgaszę to już, bo zaraz zapłonę od tej zapałki. Tylko cygaro jakby odpalamy od tego ciepła, które jest nieco nad płomieniem. I powinniśmy trzymać je w ten sposób. Załóżmy, że mamy tą zapalniczkę odpaloną i okręcamy je tak, żeby równo, idealnie równo je odpalić. To nie jest takie łatwe jak zapalanie papierosa, który jest mniejszy. Po prostu musimy cygaro zapalić równo, bo jeśli cygaro nie będzie się równo palić, to będzie też gorzej smakować, gorzej będzie się palić, może też gasnąć. Dlatego jeśli cygaro nam nieco gaśnie lub krzywo się pali, to możemy je nieco dopalać. Moim zdaniem najłatwiejszym sposobem zapalania cygara jest używanie takiej właśnie zapalniczki ja na przykład mam zapalniczkę na 3 palniki butan, gazu butan, nie jest to taki zwykły gaz do zapalniczek i ona jest bardzo kierunkowa. Można cygaro rozpalić oczywiście również nie w płomieniu, tylko tak jakby opalamy je naokoło. Właśnie w ten sposób. Tak trzymamy i później możemy tu dmuchnąć, zobaczyć, czy ono nam się równo rozpaliło w ten sposób. Jeśli jest po prostu równo rozpalone, to będzie palić się równo na czerwono, jak w ten sposób będziemy dmuchać. Jeśli cygaro się pali nierówno, to możemy je nieco również dopalić i teraz pali się równo. Spróbujcie, zobaczcie, czy Wam pasuje bardziej zapalniczka, czy zapałki. A jak cygaro chcemy zgasić, to po prostu kładziemy je i ono samo zgaśnie. Nigdy cygara nie gasimy w ten sposób jak papierosa, bo możemy zrobić za dużo dymu, to jest nieeleganckie, cygaro po prostu samo jakby zgaśnie, samo umrze. Odkładamy je na jakiś czas i nie musimy nic z tym robić. A jak cygaro chcemy zapalić na przykład na raty, mamy takie długie cygaro Churchill, Czy możemy to zrobić? Tak, możemy. Cygaro rozpalane za drugim razem może smakować inaczej, może smakować gorzej, ale moim zdaniem warto spróbować. Po prostu nie trzeba wyrzucać cygara, szkoda wyrzucać cygara, jeśli nie dopalimy go do końca. Możemy je zostawić, cygaro po prostu samo zgaśnie i w tym przypadku musimy wziąć na przykład gilotynkę, czy na przykład nożyczki i po prostu odciąć ten kawałek cygara, który już wypaliliśmy, bo to spalone cygaro, ten popiół, ono może zepsuć resztę cygara. Oczywiście takiego zapalonego już raz cygara nie wsadzamy do humidora, do takiej specjalnej skrzynki, która utrzymuje wilgoć, ale o tym za chwilę. Tylko chowamy je na przykład do takich zwykłych torebek strunowych, takich jak na przykład właśnie przechowujemy kosmetyki, kiedy podróżujemy z bagażem podręcznym samolotem. Wtedy pozbywamy się całego powietrza, tak zawijamy cygaro i możemy na przykład zapalić je następnego dnia. Cygaro może smakować nieco inaczej, ale moim zdaniem nie warto cygar wyrzucać, po prostu zostawmy je na drugi dzień. A właśnie, jak już powiedziałem o takiej specjalnej skrzynce na cygara. Po prostu cygara powinny być przechowywane w odpowiedniej wilgotności, bo jeśli będą za suche, to cygara będą niesmaczne, niedobre. One przechowywane są w humidorach i mamy różnego rodzaju humidory. Możemy mieć całe pokoje, jak na przykład w niektórych sklepach, w których sprzedajemy cygara, tam utrzymywana jest wilgotność 69-72% w zależności od tego, jakie mamy cygara. Uznaje się, że cygara kubańskie przechowywane powinny być w wilgotności 69%, a na przykład cygara dominikańskie czy z innych krajów powinny być przechowywane w wilgotności 65%. Ja akurat mam taki mały humidor i on wykonany jest z drzewa cedrowego. Jeśli tak klasycznie zachowywać tą wilgotność, to po prostu powinno się tutaj do takiego specjalnego nawilżacza wlać wodę destylowaną, dlatego destylowaną, bo inna woda może powodować to, że po prostu cygara nam zapleśnieją, a tego chcemy raczej uniknąć. I to drzewo cedrowe również smaruje się jakby szmatką z wodą destylowaną, żeby ono było odpowiednio wilgotne. Wtedy na higrometrze, ja mam akurat manualny higrometr, który nie jest zbyt dokładny, akurat muszę sprawić sobie po prostu taki cyfrowy, możemy odczytywać, czy humidor jest odpowiednio wilgotny w środku, czy nie. Jeśli nie jest odpowiednio wilgotny, dolewamy nieco wody, zamykamy go i czekamy, aż będzie nieco więcej wilgotności. Jeśli jest zbyt wilgotny, to po prostu go otwieramy. Ja akurat zauważyłem, że jak ten humidor otworzyłem kilkakrotnie, to nieco ta wilgotność spadła, dlatego go zamknę. Ale jest jeszcze jeden sposób, z którego ja korzystam, jest on bardzo wygodny. Po prostu kupuję takie specjalne saszetki.
Marki Boveda i one są jakby z różną wartością wilgotności. Są takie miękkie, mamy tam w środku płyn i one nie tylko dają nam odpowiednią wilgoć, ale również jeśli wilgoci jest zbyt dużo, jeśli ona jest zbyt wysoka, to tą wilgoć zabierają. Po prostu takie saszetki można nawet położyć na cygara czy pod cygarami, one mogą mieć kontakt z cygarami i nie trzeba bawić się w jakieś sezonowanie. Oczywiście warto co jakiś czas kontrolować, czy te saszetki one starczają na jakieś 3 miesiące i starczają na około 10 cygar, dlatego jeśli mamy więcej cygar, to powinniśmy mieć więcej takich saszetek. Warto jeszcze kontrolować odpowiednim higrometrem, czy wilgotność jest zachowana. A mam również jeszcze coś takiego, taki plastikowy humidor, który jest humidorem podróżnym i mieści w zależności od modelu od 5 do nawet 20 cygar. Tutaj mamy taką miękką wyjściówkę i możemy również oczywiście wsadzić taką saszetkę Boveda, ale mamy także taki specjalny tutaj nawilżacz, gdzie po prostu wlewamy wodę destylowaną. Tu można również zamknąć w takim podróżnym humidorze, oczywiście cyfrowy na przykład higrometr. On się zamyka na takie klipsy, jest bardzo mocny, można go wziąć ze sobą do bagażu podręcznego. Ja już nieraz podróżowałem ze swoimi cygarami i nikt się do tego nie czepia. A jeszcze warto wspomnieć o tym, czy cygara są niezdrowe. Oczywiście każde palenie tytoniu może powodować to, że będziemy po prostu nałogowymi palaczami, będziemy uzależnieni. Ale cygaro pali się nie tak często jak papierosy. Przede wszystkim jeśli mamy takie cygaro długie, Churchill, to potrzebujemy 1,5 godziny. Na takie krótsze jakieś 30-40 minut. Więc nie można tego palić codziennie w przerwach, w pracy. Raczej jest to jakiegoś rodzaju taki moment relaksu dla palacza. Cygarami też możemy uczcić jakieś specjalne okazje, na przykład ślub, na przykład jakieś urodziny, czy podpisanie bardzo ważnej umowy o współpracę. Dlatego palacze cygar przede wszystkim, że nie palą cygar często, są mniej narażeni na wszelkiego rodzaju choroby związane z paleniem tytoniu. Przede wszystkim cygarem się nie zaciągamy jak papierosem. Dzięki temu unikniemy na przykład raka płuc, ale jednak palenie cygar nie jest zdrowe, dlatego należy mieć to na uwadze i jest to rzecz dla osób dorosłych. No, mam nadzieję, że ten film Wam pomógł. Jeśli macie jakieś swoje ulubione cygara, chciałbym się o nich dowiedzieć, dajcie znać w komentarzu. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć!